Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj będziemy nagrywać ten zestaw Lego Star Wars siedem pięć dwa osiem zero z tymi minifigurkami i tymi rzeczami. Zanim przejdziemy do całego zestawu, który jest tam, sprawdzimy, co mamy tu z tyłu. Oczywiście ruszające się nogi i strzelający to coś. Ten ścigacz wielki jakiś. Um, oczywiście zestaw polecam dla tych, którzy nie mają tych minifigurek, albo Star Wars im się podoba. A teraz przejdźmy do tych oto rzeczy. Mamy oczywiście dwa takie same klony z pistoletami. Zestaw kupiłem dla tych minifigurek i dla tej maszynki, bo wygląda jak A T S T. I jest to spoko maszyna, ale do walki w rzeczywistości by się nie nadawała. Oczywiście ścigacz, który jest strasznie długi, ale jest ładny. Bardzo ładny pistolet, dwa, więc one mi się też bardzo przydadzą takie. Mamy plecak odrzutowy i takiego gościa, który z nim lata, więc mamy jeden, dwa, trzy, cztery, sześć minifigurek, dodatkowe części, o tu, i one będą tu leżeć przez cały odcinek. Więc no. Mamy taki długi ścigacz z dwoma pistoletami. Takie części do niego użyte, co było ciekawe. Nie ma tych przeźroczystych takich półkół nigdzie, aby on tak szybciej jeździł. No ale zestaw za sto dziesięć złotych ja go kupiłem, więc no te minifigurki na pewno były tutaj najbardziej, najwięcej warte. Oczywiście maszynka, która mi się bardzo podoba zresztą. Myślę, że będzie większe ra-, wrażenie robić, ale tak teraz się patrzę, no na pewno zestaw nazywa się w ogóle pięćset jeden Legion, yy, Klon trans-, Transport, po prostu transport klonów. No i oczywiście yy, spotkali na drodze te droidy, które po prostu walczyły w dosłownym tłumaczeniu. Jak oceniam ten zestaw? dziesięć na dziesięć, bardzo mi się podoba. Za cenę, no, bardzo. E, mamy oczywiście detale.
Oczywiście mamy też nogi, które się ruszają normalnie. Strzelbę, która tu jest. No i normalnie wyskakuje z niej. Ale nie chcę strzelać, aby mi gdzieś nie poleciało właśnie. Mamy też ścigacz, który też strzela. Mamy oczywiście... Bardzo mi się podoba ten ścigacz zresztą. Ale tu chodzi o te minifigurki najbardziej. Zestaw mi się bardzo podoba. Daję dziewięć na dziesięć. No, bo do ścigacza troszkę można było dodać. No i w sumie tyle. Jeśli dobrnęliście do końca, zostawcie łapkę w górę. Jeśli jesteście nowi, subskrybujcie, wpadajcie na inne filmy i widzimy się wkrótce. Do, do zobaczenia. Cześć!